Witam serdecznie, nazywam się Paweł Dziadoń. Zapraszam Was na kurs Manualne leczenie zaburzeń układu autonomicznego, z którego dowiecie się podstawowe informacje na temat anatomii tego układu oraz jego neurofizjologii, jego wpływu na inne układy ciała, informacji, jak można wpłynąć na niego samemu oraz jak go badać. I jak wykonać techniki manualne, by znormalizować jego dysfunkcję. Zapraszam do oglądania. Dlaczego niektórzy pacjenci nie reagują na leczenie? Dlaczego niektórzy pacjenci nie są w stanie znieść najmniejszego dyskomfortu podczas terapii? Czy można określić stan układu wegetatywnego pacjenta? Kiedy pracować z układem wegetatywnym? a kiedy nie ma to większego sensu? Jak pracować z układem wegetatywnym? Jak zintegrować tę wiedzę z innymi metodami pracy manualnej? Na te pytania postaram się odpowiedzieć podczas szkolenia Manualne podejście do pracy z autonomicznym układem nerwowym. Reputacja układu wegetatywnego rośnie wraz z rozwojem nauk podstawowych oraz rosnącą ilością publikacji w dziedzinach neurofizjologii czy neuroimmunologii. Z punktu widzenia terapii manualnej wydaje się być on narzędziem do konstruowania zaawansowanych terapii. Autonomiczny układ nerwowy daje nadzieję w pracy z pacjentami, których grzecznościowo byśmy opisali jako skomplikowani. W XXI wieku wydaje się niezbędne zrozumienie jego funkcjonowania, by w pełni wykorzystać jego możliwości do przyspieszenia procesów zdrowienia pacjenta. Motywem przewodnim będzie funkcjonowanie układu autonomicznego w szerokim kontekście, jakim jest żywy człowiek będący częścią społeczeństwa. Jedną z wspólnych cech wszystkich organizmów żywych jest zdolność do adaptacji. Ta zdolność obejmuje różne strategie interakcji z otoczeniem. Niektóre są odpowiednie do reakcji na zagrożenie, inne do rozwoju czy prokreacji. Wraz z rosnącą potrzebą rozwoju nowych strategii pojawiły się bardziej zaawansowane, szybsze i wydajniejsze mechanizmy kontroli wewnętrznej. Rozwój układu autonomicznego jest biologiczną odpowiedzią na potrzebę lepszej, ko lepszej kontroli procesów fizjologicznych. Mimo rozwoju nauki, wydaje się, że człowiek wciąż nie wykorzystuje w pełni swojego biologicznego potencjału. Naszą rolą jako terapeuty będzie odnaleźć zasoby w organizmie pacjenta i wykorzystać je do fizjologicznych procesów gojenia. Zrozumienie i terapia manualna i edukacja będą naszymi narzędziami pracy. W ostatnich latach rosnąca świadomość społeczeństwa w dziedzinie szeroko pojętego zdrowia skierowała wzrok naukowców na układ autonomiczny, co z całą pewnością dostarczy wysokiej jakości badań. Rozwój technologiczny umożliwił stworzenie narzędzi, które w dniu dzisiejszym każdy może wykorzystać do monitorowania swojego układu nerwowego. Za mniej niż 1000 zł można dostać przenośny elektroencefalogram łączący się Bluetoothem z komórką. Narzędzia do mierzenia własnego stresu podbijają rynek w zawrotnym tempie. Od opasek na klatkę piersiową przez bransolecki, po występujące dzisiaj obrączki mierzące mnóstwo parametrów z zaskakującą precyzją. Bez odpowiedniej wiedzy medyczno-naukowej ciężko na podstawie samych danych wyciągnąć odpowiednie wnioski. Ale i na tę trudność przedsiębiorcy znaleźli rozwiązanie, zatrudniając wysoko wykwalifikowaną kadrę i tworząc intuicyjne aplikacje. Narzędzia te bezlitośnie wskazują nam nasze błędy i wskazują na potrzebę przywrócenia równowagi w naszym życiu. W naszym ciele układ autonomiczny jest kluczowym układem regulującym. Biologiczne feedback i pętle neurologiczne. Utrzymanie wewnętrznej równowagi jest oparte o po pierwsze. Możliwość wychwycenia braku równowagi. Wszystkie receptory naszego układu nerwowego mogą w sposób mniej lub bardziej pośredni mieć wpływ na układ autonomiczny. Reakcja na zapach pożywienia może wywołać sekrecję śliny. Widok ukochanej lub znienawidzonej osoby może wywołać przyspieszenie akcji serca. To samo tyczy się stymulacji mechanicznej i chemicznej, a nawet samych myśli. Po drugie, możliwość transmisji tej informacji. Są za to odpowiedzialne długie włókna nerwowe wstępujące w układzie wegetatywnym. Układ autonomiczny jest określany jako eferentny. Jest to tylko określenie funkcjonalne, ponieważ anatomicznie w każdym z nerwów znajdują się zarówno włókna wstępujące, jak i wstępujące. Ta różnica jest szczególnie widoczna w nerwie błędnym, gdzie 80% włókien ma kierunek od organów do mózgu. Matematycznie można by powiedzieć, że nerw błędny jest zdecydowanie bardziej czuciowy niż parasympatyczny. Po trzecie, możliwość modulowania, analizy i przetworzenia tej informacji. Za to są odpowiedzialne krótkie pętle odruchowe występujące na obwodzie, odruchy w układzie enterycznym, modulowanie na poziomie splotów i, zwo i zwojów oraz ośrodki w centralnym układzie nerwowym, na poziomie rdzenia kręgowego i mózgu. Po czwarte, możliwość podjęcia decyzji w stosunku do napływających informacji z zewnątrz e, lub z wewnątrz ciała. Odpowiadają za to wyższe piętra centralnego układu nerwowego, kora przedczołowa, ciało migdałowate, hipokamp, wzgórze i podwzgórze. Mo e, po piąte, możliwość transmisji nowej informacji do efektora, jądra eferentne autonomicznego układu nerwowego oraz ich wstępujące włókna. Na końcu tej listy znajduje się efektor, który wpływa na środowisko wewnętrzne, i nowa informacja zebrana przez receptory znów wraca, by zatoczyć kolejne koło. W klasycznej anatomicznej definicji układ autonomiczny zostaje wyjęty z kontekstu i omawiany jest jedynie przedostatni punkt tej pętli neurologicznej. Dla przykładu, organ czy staw będący efektorem czyli ostatnim punktem z listy Błędem byłoby traktowanie tej listy w sposób hierarchiczny. Należy raczej rozpatrywać ją jako pętlę, która nie ma ani początku, ani końca i wszystkie jej elementy są równie ważne. Na drodze do zrozumienia funkcjonowania terapii manualnej, badania w dziedzinie neurofizjologii oraz w tematyce krótkich i długich pętli odruchowych mogą okazać się równie wielkim krokiem naprzód, co szeroko pojęta tematyka powięzi. Ogólna strategia terapeutyczna. Naszą rolą jako terapeuty układu autonomicznego będzie w pierwszej kolejności zidentyfikowanie, gdzie na tej drodze pojawiają się zakłócenia. Manualne techniki pomogą nam zminimalizować błędy pochodzące z wewnątrz. Jeżeli na przebiegu tych informacji nie znajdziemy dysfunkcji lub po znalezieniu opracowaniu dysfunkcji okaże się, że dalej nie ma równowagi w układzie autonomicznym, może się okazać, że problem pochodzi z zewnątrz, i w takiej sytuacji naszym narzędziem terapeutycznym będzie edukacja. Kłamstwem byłoby stwierdzenie, że można by wyleczyć wszystko poprzez autonomiczny układ nerwowy. Z drugiej strony, idea, że zrozumienie autonomicznego układu nerwowego i umiejętność pracy z nim przyda się w pracy z każdym pacjentem, wydaje się być prawdziwa. Zrozumienie układu autonomicznego daje też wiedzę, kiedy warto odpuścić sobie pracę z nim i skupić się na innych strukturach. Celem tego szkolenia nie jest wyczerpujące omówienie samej anatomii układu autonomicznego, lecz elementów tego układu, które mogą być przydatne z punktu widzenia manualnej pracy z nim oraz relacji z innymi systemami, by w pełni zrozumieć jego funkcje. Ogólne zasady w autonomicznym układzie nerwowym. Po pierwsze to jest dwuneuronowa droga zstępująca. W układzie autonomicznym pierwszy z neuronów jest nazywany przedzwojowym, drugi zazwojowym, a połączenie jednego z drugim jest zwojem. Zazwyczaj nerw przedzwojowy przerzuca swoją informację na wiele neuronów zazwojowych. Ten fenomen zwany neurologiczną dywergencją prowadzi do reakcji rozlanych na spore obszary ciała. Klinicznym przykładem może być ból lewego górnego kwadrantu ciała przy zablokowaniu pierwszego żebra i podrażnieniu zwoju gwieździstego. Jest to istotna zmiana w stosunku do układu somatycznego, gdzie droga od przednich rogów rdzenia do efektora jest utworzona z jednego neuronu. W układzie autonomicznym istnieją niezliczone synaptyczne połączenia. Możemy je znaleźć w zwojach rdzeniowych, w zwojach pnia współczulnego, w splotach nerwowych oraz w zwojach końcowych lub wewnątrznarządowych. Wskazuje to na pewne możliwości autonomicznego funkcjonowania, niezależnego od wyższych pięter centralnego układu nerwowego. Układ nerwowy wegetatywny równoważy dystrybucję wewnętrznych zasobów organizmu w zależności od wewnętrznych potrzeb. I zewnętrznego kontekstu. Ciało pierwszego neuronu znajduje się w centralnym układzie nerwowym i jego akson biegnie do zwoju. Ciało drugiego neuronu znajduje się w zwoju i jego akson biegnie do efektora. Organizacja układu przywspółczulnego. Charakterystyczny jest długi neuron przedzwojowy. Zwój z synapsą łączącą z drugim neuronem znajduje się przed organem lub w jego ścianie. Pierwotne centra eferentne znajdują się w górnej części rdzenia, przedłużonego oraz w części dolnej rdzenia, opisywanej jako krzyżowa przywspółczulna. Głównym neurotransmiterem jest acetylocholina. Nie jest w pełni poznane unerwienie somatyczne nerwu błędnego, za to dobrze znane jest unerwienie organów. Klasycznie dzieli się układ przywspółczulny na trzy poziomy. Pierwszym poziomem jest poziom czaszkowy. Ten poziom jest silnie połączony z nerwami czaszkowymi. Składa się z następujących zwojów. Zwój rzęskowy, który jest połączony z trzecim nerwem czaszkowym. Zwój skrzydłowo-podniebienny, połączony z siódmym nerwem czaszkowym. Zwój podrzuchwowy, połączony również z siódmym nerwem czaszkowym. Oraz zwój uszny, połączony z dziewiątym nerwem czaszkowym. Poziom szyjno-piersiowo-brzuszny. Jest to poziom nerwiony głównie przez nerw błędny. Jego jądra eferentne to jądro grzbietowo-ruchowe nerwu błędnego DMNX, czyli Dorsal Motor nucleus Nervus Vagus. Leży to jądro po stronie brzusznej dna czwartej komory. Służy głównie przy współczulnym funkcjom w przewodzie pokarmowym oraz w płucach. Jądro dwuznaczne NA, czyli nucleus Ambiguus, to grupa dużych neuronów ruchowych położonych głęboko w rdzeniowej części tworu siatkowatego. Jądro dwuznaczne zawiera ciała komórkowe neuronów, które unerwiają mięśnie miękkiego podniebienia, gardła i krtani, które są związane z mową i połykaniem. Jądro dwuznaczne zawiera neurony przedzwojowe, które unerwiają e, i doprowadzają włókna do przywspółczulnych neuronów zazwojowych unerwiających serce. Jądra aferentne to jądro pasma samotnego w pniu mózgu jądro pasma samotnego SN Solitary nucleus). To szereg czysto sensorycznych komórek, jąder komórek, skupisk ciał komórek nerwowych, tworzących pionową kolumnę istoty szarej, osadzonej w rdzeniu przedłużonym. Przez środek SN przebiega pasmo samotne, solitary tract. Jest to biała wiązka włókien nerwowych. Znajdują się tam włókna nerwu twarzowego, językowo-gardłowego i nerwu błędnego, które biegną do SN. Jądro samotne z kolei po zebraniu informacji czuciowej wysyłają m.in. do tworu siatkowatego, do jąder eferentnych nerwu błędnego, do podwzgórza i wzgórza. Te połączenia są podstawą obwodów odpowiedzialnych za regulację autonomiczną. Jądro Czuciowe Nerwu Trójdzielnego. Rdzeniowe jądro nerwu trójdzielnego otrzymuje informacje o głębokim i szorstkim dotyku, bólu i temperaturze z y-lateralnej części, y części twarzy. Poza nerwem trójdzielnym do tego jądra, włókna doprowadzają również nerw twarzowy, nerw językowo-gardłowy, nerw błędny. Również przenoszą informację o bólu z e, tych obszarów do jądra trójdzielnego kręgosłupa. Wydaje się być to miejsce odpowiedzialne za rzutowanie bólu pochodzącego z organów na twarz. W przypadku występowania bólu na terytorium nerwu trójdzielnego, warto prześledzić cały przebieg i y ipsilateralnego y nerwu błędnego.